Cześć, tu Kapitan Bomba.
Siema Bomba!
Kurwa, Neoś, po pierwsze ten filmik ma być w Q&A.
No i pewnie, że będzie.
Dobra, skąd wziąłeś 1000 widzów?
Nabiłem sobie na Lake Nation. Co?
Robisz filmy dla hajsu czy dla pasji?
<laughs> Co ja zrobiłem? Żeby być szczerym, dla hajsów.
Dlaczego udajesz lektora, skoro masz głos jak cebula?
Cześć. Czy słyszysz mnie?
Tępy chuj.
Pomińmy to pytanie.
Czy jesteś kurwinoksem?
W połowie jestem kurwinoksem. Nie jestem wysoki, nie jestem jaszczurką. Jestem tyle mądry, co głupi. Ale nie mam trzech odbytów.
Na chuj ci tyle ikonek jak tu? Kurwa i tu.
Uwielbiam dużo ikonek.
Jak się bawisz, kurwa, tępy chuju?
<laughs> Haha, jeszcze pytasz. Bombowo.